Wciągaj eter. Jebać hip-hop. Jebać hip-hop i machanie łapą. Przykręcę ci nawikę śmiercionośną jak jebany aligator, skurwysynie. Mnie się nie ominie. Zobacz, jak to płynie z chujosa. Nikt inny tak nie nawinie, to jest stilo. Jedno takie na tysiąc. Ziomki mnie pytają, co tam kurwa z moją płytą, to jest Rilton. Bogaty łaku. Bujam się w busie, nie w jebanym Cadillacu. To jest wrocławski West Coast. Serce mi pierdolnie, cały czas se zwiększam tempo. Ludzie robią wow, mówią, że rozpierdol. Chcesz mi dawać rady, typie weź się pierdol. Jebie się ze sceną, bo dobrze ciągnie chuja. Dostałeś padaki, czy aż tak cię buja? Typy, typy osa, koncertów psuja. Mam zajebisty węch, zawsze lecę na czuja. Teraz, teraz kurwo wiesz, kto z młodych ma pazur.
Ach ty, kurwa dziwko wstrętna. Puh, nienawidzę was, szmaty. <laughs> A siebie najbardziej.
Jak nie jesteś głupi, wiedziałeś od razu. Zawsze swoją trasą, pomimo zakazów. Słyszałeś te cioty, te kurwy za mną jadą, a ja jadę z nimi.
Kurwa, żaden z tych debili nic nie kmini.
Bo to słabe skurwysyny. Gadają o kasie i nie mają rozkminy. Dolewam benzyny, wrocławski West Coast. Serce mi pierdolnie, cały czas se zwiększam tempo. Ludzie robią wow, mówią, że rozpierdol. Chcesz mi dawać rady, typie weź się pierdol. Wrocławski West Coast. Serce mi pierdolnie, cały czas se zwiększam tempo. Ludzie robią wow, mówią, że rozpierdol. Chcesz mi dawać rady, typie weź się pierdol.
Kurwa, spier...
Spite moneta wywaliło.
<laughs> O kurwa.